Cześć! Dziś chciałabym Wam pokazać, jak wykonać reglan, w którym dodajemy oczka poprzez narzut. Zapraszam. Przygotowałam próbkę, żeby Wam to dobrze pokazać. Tutaj pierwsze kilka rzędów jest ściągaczem dwa na dwa i to mi imituje mój kołnierzyk. I przez to, że to jest ściągacz dwa na dwa, to tutaj mi idą właśnie piony oczek prawych i właśnie ten pion chciałabym zachować, żeby mi się ciągnął potem przez cały sweter. Dlatego oczka będę narzucać przed tymi oczkami prawymi i za tymi oczkami prawymi. Czyli pomiędzy markerami mam dwa oczka. Jeśli na przykład macie ściągaczem jeden na jeden wykonany kołnierzyk, to oczywiście możecie tu zostawić jedno oczko. Jeśli chcecie trzy, to też. To zależy od Was. Dobrze, więc zaczynajmy. Wszystkie oczka do markera przerabiam na prawo. Jak wykonywać oczka prawe? Zamieszczam w prawym górnym rogu. Dochodzę do markera i muszę wykonać narzut, który robię tak. Drutem zabieram nitkę, jeszcze raz i przekładam marker na drugą stronę. Dwa oczka na prawo, marker i za markerem już znowu robię narzut, czyli o tak. I dalej do końca wszystkie oczka na prawo. Obracam robótkę i teraz wszystkie oczka do narzutu wykonuję na lewo. Jak wykonać oczka na, na lewo, zamieszczam w prawym górnym rogu. Dochodzę do naszego narzutu, który przerabiam przez tylnią nóżkę, czyli tutaj mam przednią, tu mam tylnią i wbijam się od tyłu w tą nóżkę i tak przekładam nitkę. Przekładam marker, dwa oczka na lewo, przekładam marker i znowu narzut przez tylnią nóżkę, czyli tak, tu mam przednią, tu mam tylnią, więc wkuwam się w nią od tyłu, o tak, i normalnie oczko lewe. I do końca rzędu teraz robimy oczka lewe.
W taki prosty sposób możemy dodawać nasze oczka przy wykonywaniu swetra. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak można w równie prosty sposób to delikatnie urozmaicić, zapraszam Was do części drugiej. Jeśli uznaliście ten filmik za przydatny, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję i widzimy się w następnym filmie.